Cześć, witam. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, co już rośnie. Jak rośnie, co jeszcze będę dosiewać, jak to wygląda. Oczywiście papuga w tle <laughs> klasycznie. Ja już tego nie słyszę, dopiero jak jacyś goście do nas przyjeżdżają, to ją słyszą. My już po prostu tacy domownicy już jej w zasadzie, prawda, nie słyszymy. Mam nadzieję, że Wam też nie przeszkadza. Pokażę Wam zaraz, jak rozwiązuję kwestię tutaj rozsad, gdzie je ustawiam, jak je ustawiam. No już powoli miejsca braknie, ale potem pójdziemy też do tunelu, bo mamy teraz takie przedwiośnie, żeby nie powiedzieć wiosna, ponieważ od kilku dni u nas jest 15, 16, a nawet wczoraj było 17 stopni. Więc tunel w tej chwili ratuje mi sytuację braku parapetów, że tak powiem, bo tylko tutaj w salonie mam parapety od południa, wszystkie inne są no, po całej, że tak powiem, domu, ale no na zachodzie, na wschodzie, no i tak na południu. No więc mało światła mają wszystkie sadzonki, więc wszystkie te warzywa, które lubią chłód, dobrze znoszą chłód, typu sałaty już teraz, co jeszcze? Szpinak, kapusty, kalafior brokuł, różne kapusty i w główkach, i stożkowe. Wyniosłam już do tunelu. Tam na poprzednim filmiku możecie zobaczyć, jak jest mój zrobiony ze starego regału inspekt, w zasadzie rozsadnik, który do tej chwili, kiedy przez ostatni tydzień już wszystko to wyniosłam i nie było przymrozków, bardzo dobrze się sprawdzał. W momencie jak, mam nadzieję, że już nie, te przymrozki przyjdą, wstawię znicz. Albo jakąś świeczuszkę, oczywiście odpowiednio zabezpieczoną, żeby tą temperaturę tam w miarę rozsądną utrzymać. Cóż jeszcze chciałam powiedzieć? A, jeszcze zajrzymy może do kurnika, bo wczoraj sąsiad mi przyniósł dwie nowe kurki, takie małe, które nie urosną już większe, przynajmniej niedużo urosną, więc nie są takie zwykłe nioski. I są takie fajne kurdupelki, ale takie zwinne, że wczoraj jak chcieliśmy je z synem wypuścić do kurnika, to w zasadzie młody mówi, daj, to ci nagram coś. W ogóle nie było opcji, żeby nagrać. Było, bo zaczęły skakać, latać po wszystkich grzędach. A dzisiaj rano, jak poszłam otworzyć kurnik, to jedna siedziała na lampie, czyli pod sufitem, 2,20 chyba ma kurnik, i zadowolona się dyndała i patrzyła na mnie. Także tytułem wstępu już chyba wszystko powiedziałam. Zapraszam, pokażę Wam, co rośnie.
Tak u mnie wyglądają rozsady. <clears throat> Czyli na dwór przez okna tarasowe wyjść w tej chwili się nie da. No ale trudno, coś za coś. Mi tutaj najłatwiej wysiewać wszystko o tutaj na podłodze. Więc tutaj mam przygotowane. I teraz zerkniemy, co rośnie. Tutaj już zaczęłam sobie pikować pomidory. Wiem, że niektórzy pikują, jak już są liście właściwe, a nie liścienie. A ja, ponieważ mam potem tyle roboty, a w tej chwili troszeczkę jeszcze jest mniej, więc mam na to czas, więc pikuję je, jak już mają takie listki, te liścienie tylko bez liści właściwych i rosną tak samo. Więc tutaj już jest chyba trzy rodzaje, tutaj są kolejne, tutaj rosną, a tutaj dzisiaj wysiałam groszki pachnące, takie, które się będą pieły i które też za jakiś, no jak tylko wzejdą, wyjdą do tunelu, czyli tam, bo tutaj będą po prostu miały za ciepło, nie lubią ciepło. <clears throat> Tutaj cały zestaw papryk różnych. Te też były pikowane jakiś czas temu, jak miały tylko liścienie i patrzcie, jak pięknie rosną. Całkiem zacnie wyglądają. Kolejna tacka. Tutaj akurat co też wczorajsze. Sałata Lollo, jakaś jeszcze inna z takimi karbowanymi liśćmi. Tutaj jest sałata majowa, ale jakoś tak coś jej średnio. Te nasionka miałam od zeszłego roku, więc nie wiem, czy już ich czas, że tak powiem, nie nadszedł i je chyba po prostu wywalę. A tutaj też właśnie dopiero wysiałam jakiś czas temu, o dokładnie 13 lutego i dopiero wczoraj patrzę, że kurczę, no jedna sałateczka taka mikra, no i nasionka były z 2019. No więc od razu też je wysiałam, no bo nic z nich nie będzie. Dzisiaj dosieję jakąś inną. Tutaj mam selery, bulwy selera, znaczy będą bulwy, mam nadzieję. I też się muszę wziąć za pikowanie, ale <laughs> są takie kurduple to są, że długo to zajmie. No więc tak jeszcze czekam, może jakoś przyjdzie, że tak powiem, zimniejszy dzień, gdzie nie będę na dworze robiła dużo, to po prostu się za nie wezmę. A tutaj koleusy. Wydawało mi się, że tak rzadko posiałam, no ale nie posiałam rzadko. No i też czeka mnie, że tak powiem, pikowanie. I to dużo pikowania. <laughs> Kolejna półka. I tu pomidorki. Berkeley na przykład tutaj. A tutaj jeszcze ojejku, seler naciowy. Też czeka, żeby go przepikować. No jeszcze musi chwilkę poczekać. No i kolejne pomidory.
Też czekają na przepikowanie. I tutaj pierwszy raz kupiłam, bo strasznie mi się podobają kwiaty wilca. I w zasadzie na opakowaniu było, żeby je wysiać wprost do gruntu, ale że było dużo nasion, to stwierdziłam, że kilka spróbuję tutaj. Może będą szybciej. No i tutaj jarmuż, też kilka dni temu dopiero posiałam, no więc jeszcze tutaj nic nie widać. No i kolejne pomidorki. Tutaj są kolejne pomidorki. Różne. No też czekają na swoje, że tak powiem, doniczki. I mam nadzieję, że mi się to wszystko zmieści. <laughs> Bo jeszcze opcją jest, że tutaj na samej górze jeszcze może uda mi się jakąś półkę z czegoś zrobić, więc będzie ciut więcej miejsca. No więc okna tarasowe wydaje mi się, że tak powiem, w ciągu zimy, że takie duże, fajnie, dużo światła, super malina, ale jak przyjdzie wiosna i trzeba robić wysiewy, no to tak jak widać, dwa regały, a miejsca mało, moi drodzy. No, ale fajnie rosną i teraz pójdziemy do tunelu, pokażę Wam, co tam rośnie. A może po drodze jeszcze spróbuję nagrać Wam kurki nowe. Także do zobaczenia za chwilę na dworze. Dobra, jesteśmy na wybiegu dla kur i uwaga, jest nowa kurka, zobaczcie, jaka fajna. Śliczna jest. A druga dziś jest w kurniku, więc też zaraz ją spróbuję namierzyć. Tutaj Stanisław, dowódca całego tego bałaganu. I reszta dziewczyn. Tutaj kolejne. I tutaj jeszcze akurat sobie wchodzi przez kibelek <laughs> do środka. W ogóle to idzie taka czarna chmura, a było takie piękne słońce, więc chyba to, co mówili, że ma padać, to będzie padać. Może się nie ucieknie? Zobaczcie, jakie piękne ma piórka. No cudna jest po prostu. O, tutaj jedna Zośka właśnie znosi jajo. A tutaj, jak ktoś, że tak powiem, delikatny, to uwaga, będą widoczne kupy. 2 dni temu sprzątałam. Po prostu no taki jest przemiał. O, zobaczcie, jest. Taka fajna i ma takie na nóżkach spodenki. <laughs> Dobra, nie przeszkadzamy tej Grażynie. Niech robi jajka. Jajko. Dobra, jesteśmy w warzywniku. Sobie tutaj otworzę.
Bałagan tutaj na razie. Ale mogę Wam pokazać, że o, zrobiłam sobie takie podpory i tutaj będzie fasolka, tam będzie groszek i tam dalej też będzie fasolka, tylko inna. To jest z takiej siatki leśnej akurat to zrobiłam, bo miałam resztkę, więc wykorzystałam z takiej metalowej. A ta jest taka też właśnie, bo mam, jak on się nazywa, rdest Augberta, czy jakoś tak. I on bardzo szybko rośnie na domu i tam właśnie przyczepiłam, żeby miał się gdzie piąć po chałupie. I tak mi zostało i to jest jakiś, nie wiem, PCV czy coś takiego. Ale chyba też będzie ok. No i reszta wszystko jeszcze śpi, czeka. Bo tam, o, pod lasem, widzicie, jeszcze śnieg leży. Tam zresztą też, gdzie słońce nie dochodzi, to jeszcze śnieg leży. A tutaj szpinak <laughs> był przykryty agrotkaniną przez całą zimę. I na opartego jeszcze będzie ok. <laughs> Ale nie, już go nie będę ruszać, po prostu go dzisiaj wyskubię stąd i zaniosę kurom. Dobra, idziemy do tunelu. O, tutaj nie wieje, zupełnie co innego. O, tutaj posiałam w tych dwóch doniczkach rzodkiewkę. Ciekawe, czy wzejdzie. Zobaczymy sobie, ile jest temperatury tutaj. 15 stopni. Czyli całkiem znośnie. Opa, pozwolicie, że tutaj ułożę to sobie, żeby było widać. O! I coś dzieje się tutaj. Tutaj, moi drodzy, mamy kalafiory i co? I kapustę w główkach. Właśnie tak sobie rośnie. Tutaj szpinak. I tutaj tak, tutaj co mamy? Kapustę. I tu też kapusta. A tam z tyłu te dwie doniczki, roszponka, nie, oszukuję was, rukola. No, jak mogłam pomylić. I tutaj też rukola. Tutaj cebula. Ale średnio to wygląda, więc jej nawet nie będę tutaj, że tak powiem, męczyć. I tutaj jest też groszek jest. Tylko właśnie nie zaznaczyłam, czy to jest groszek pachnący, <laughs> taki ozdobny, czy to jest taki groch, wiecie, posiany do jedzenia ze strączkami. Cukrowy, o. A poza tym chyba jakaś ziemia była, że tak powiem, po czymś, bo widzę, że tutaj jakiś kalafior, kapusta albo brokuł rośnie. Więc przepikuję i zobaczymy. Będę miała niespodziankę. Tutaj sałaty masłowa. A tutaj mamy mizuny fioletowe. O, widać nawet, nie? Widzicie? Wybarwiają się już tutaj fioletowe. I tutaj też fioletowe. Ale tu w środku opcje zielone. Tutaj kapusta stożkowa. Tu brokuł, to wczoraj wyniosłam. Tam sałata rzymska i szalotka przycięta.
A, już się zagadka rozwiązała. Tutaj mam groszek pachnący też. Właśnie, czyli tam na górze był taki no, cukrowy. I tutaj już przesadziłam cebulę. W ogóle cebulę robię w tym roku pierwszy raz, bo ja cebuli nienawidzę, nie jem po prostu. No ale teraz myślałam, że może goście będą chcieli pomidorka z cebulką hapsnąć, no więc <laughs> musi być cebula. Więc jest. O, tak wygląda regał. I wszystko, że tak powiem, rośnie, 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 ale widzę, że już chyba zaczyna padać. Super. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że mając prawie hektar działki, to roboty jest tyle, że nie do przerobienia. To jeszcze Wam pokażę kawałek <laughs> wiejskiej zagrody. Śmieję się. O, to tak, to dzikie psy wyją sobie. Bo nie tylko warzywnikiem człowiek żyje. Tutaj zaczęłam właśnie wygrabiać naokoło chałupy z takiej opaski, co to tutaj właśnie posadziłam. I tu jest właśnie ten rdest Augberta. O, widzicie? Tu jest właśnie ta siatka, tak. Ją przyczepiłam takerem, bo w zeszłym roku kupiłam ten krzaczek, nie wiem, ze 30 cm i on przez jeden sezon tak urósł. A zaraz Wam pokażę drugi z drugiej strony chałupy, jak on urósł. Tu jeszcze nie zdążyłam nic zrobić, więc jest po prostu bida z nędzą totalna. Ale o, tutaj właśnie zaczyna się ten rdest. Zobaczcie, idzie, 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 idzie tam, aż prawie do samej góry chałupy. No, przez jeden rok. Rewelacyjny. Jak ktoś potrzebuje taką roślinę okrywową, to polecam, bo daje czadu. <laughs> No, także tyle było tej pięknej wiosny, bo właśnie pada deszcz. I temperatura spadła, jest teraz 7 stopni, wczoraj było 17. I dużo bardziej mi to pasowało, bo sobie wygrabiłam trochę, ale jeszcze zostało trochę, nawet trochę dużo do wygrabienia. Ale dobra, nie narzekam, sama tego chciałam, więc będę grabić, jak przestanie padać deszcz. <laughs> Ale teraz chyba się wezmę trochę, może popikuję pomidorków, będą miały luźniej. Dajcie znać, jak tam wasze wysiewy. Czy już coś rośnie? Co nie rośnie? A może macie coś fajnego, co jeszcze mogę dosiać? Takiego, wiecie, cymesik taki, wisienka na torcie, coś, może jakaś nowość się gdzieś coś pojawiła? Chętnie spróbuję. Do zobaczenia. A! Jak Wam się podobało, łapka w górę. I oczywiście subskrypcja, jeżeli macie chęć zostać ze mną troszkę dłużej. Do zobaczenia.